Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zielony. Dzisiaj znów mamy filmowy poniedziałek. Opowiem Wam o filmie Tropiciele mogił. Zapraszam. Film Tropiciele mogił wykorzystuje konwencję paradokumentalną, żeby uwiarygodnić przedstawioną historię. Fabuła jest dosyć prosta. Ekipa filmowa spędza całą noc w starym, opuszczonym szpitalu psychiatrycznym, żeby nakręcić materiał o zjawiskach paranormalnych. Tropiciele mogił mają wspólne elementy z filmami takimi jak Tunel, czyli udział ekipy filmowej, czy też Blair Witch Project, a mianowicie wywiady z osobami, które były naocznymi świadkami paranormalnych zjawisk z danego miejsca. W filmie nagromadzono sporo momentów, które mają nas przestraszyć, ale też zaciekawić i wciągnąć w dalszy rozwój fabuły filmu. Na pochwałę zasługuje sposób przedstawienia wnętrz szpitala. Są one ciasne, ciemne, zakurzone, klaustrofobiczne. Pomaga to zbudować odpowiedni klimat tego filmu. Ogólną, pozytywną ocenę tego dzieła obniża troszeczkę przeciętna gra aktorska. Podsumowując, jest to dobry film, jeżeli lubisz się bać. Jeśli ten materiał podobał się Wam, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz na temat filmu Tropiciele mogił pod spodem tego materiału. Zapraszam również na mój kanał, by zapoznać się z resztą mojej twórczości. Dzięki, cześć!
What's happening to us? Why is this happening?